Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Poznajemy instrumenty. Dzisiaj poznamy wiolonczelę, jej budowę, dowiemy się, gdzie możemy ją spotkać oraz jakie zwierzęta się z nią przyjaźnią. Dodatkowo w dzisiejszym odcinku będziemy mieć kilku gości specjalnych, a jednym z nich będzie Konrad Bargieł, wiolonczelista, którego na co dzień możecie spotkać w Filharmonii Śląskiej, w której gra jako muzyk orkiestrowy oraz jest nauczycielem w Państwowej Szkole Muzycznej imienia Stanisława Moniuszki w Katowicach i uczy dzieci też grać na wiolonczeli. Konrad gra również w wielu zespołach, także jest czynnym muzykiem, a dzisiaj zgodził się wziąć udział w naszym odcinku. Także zapraszamy Konrada, a Was zapraszamy na cały odcinek. Słowną i muzyczną prezentację Konrada mamy już za sobą, także teraz skupimy się już wyłącznie na wiolonczeli. My już wiemy, bo oglądaliśmy film o fortepianie, że instrumenty możemy przydzielić do różnych grup. Perkusyjnych, dętych, strunowych. Powiedz nam, do jakiej grupy należy wiolonczela?
Wiolonczela należy do instrumentów smyczkowych, dlatego że żeby wydobyć dźwięk, musimy pociągnąć smyczkiem, oraz strunowych, dlatego że jak łatwo się domyśleć, składa się z czterech strun.
Ja słyszałam, że mówi się, że wiolonczela wygląda trochę jak człowiek. Wytłumacz nam to.
Tak, dlatego tak jest, ponieważ tak jak człowiek posiada główkę, szyjkę, korpus, czyli inaczej mówiąc pudło rezonansowe oraz nóżkę. W tym wypadku akurat jedną.
Aha, no my mamy dwie, wiolonczela jedną, widocznie tyle tylko jej wystarczy. A jeszcze z takich ciekawostek to słyszałam, że tak jak człowiek ma duszę, tak i wiolonczela ją posiada.
Tak, jest to taki mały element, który łączy dwie płyty. Jest to taki mały patyczek, drewienko, kawałek drewna, kilkunastocentymetrowy, dzięki któremu dźwięk przenosi się z dolnej płyty poprzez boczną część wiolonczeli aż do górnej. W środku ten dźwięk się kotłuje i wychodzi przez otwory. O, właśnie tędy.
Konrad, mówiłeś, że wiolonczela należy do instrumentów smyczkowych, ponieważ to główne narzędzie, którym wydobywacie dźwięk. Chciałabym, żebyśmy się teraz skupili na jego budowie oraz żebyś nam zdradził tajemnicę, co ma wspólnego żaba i koń z tym właśnie smyczkiem.
Słuchajcie, to może zacznę od początku. Smyczek, tak jak widzicie, składa się z długiego pręta oraz właśnie elementu, który, tak jak wspomniałaś, koń posiada, czyli włosie końskie.
I teraz tym wszystkim zarządza nikt inny jak nasza żabka, która podtrzymuje pręt i włosie.
Skąd to taki dźwięk dochodzi? O jaki instrument chodzi? Tak, to przecież wiolonczela. Można znaleźć w niej wspaniałego przyjaciela. Gra się na niej nutki króciutkie, jakby mrówek kroki drobniutkie. Można grać ciężko, jakby stąpał słoń, czy też szybko, jakby pędził koń. Może brzmieć głośno, jak ryk lwa, albo cichutko, jak pchła. Wysoko, jak ptaszki śpiewające. Nisko, jak niedźwiedzie chrapiące. Czasem też zamuczy jak krowa. A tutaj się świnka chowa. Nawet jest ślimak, co ma rogi. I ciężko by się grało bez tej jednej nogi. A co w smyczku robi żabka? To dopiero jest zagadka.
Z filmu o fortepianie wiemy, że miał on swoich przodków i dziadków i że nie wyglądał od razu tak jak obecnie. Ale dzisiaj chcielibyśmy się dowiedzieć, jak to było z wiolonczelą. Także Konrad, oddaję Ci głos.
Pewnie. Słuchajcie, wiolonczela wywodzi się z kraju pizzy, czyli z Włoch. I powstała około 500 lat temu.
Posłuchamy teraz, jak brzmi wiolonczela barokowa. Zwróćcie uwagę na jej ciepłe brzmienie, ale też na to, jak wiolonczelistka trzyma instrument między nogami i że tam naprawdę nie ma nóżki.
Powiedz, gdzie jeszcze możemy spotkać wiolonczelę?
Słuchajcie, wiolonczela jest często kojarzona z osobą solisty, tak? Czyli można grać na niej solo, występować na scenie, ale nie ukrywam, że jest też ważnym elementem takiego zespołu kameralnego, na przykład tria, kwartetu, kwintetu i tak dalej. Aczkolwiek można też wiolonczelę zobaczyć w wielkiej orkiestrze symfonicznej.
A powiedz mi jeszcze, jaką rolę pełni wiolonczela? Bo na przykład często słyszymy, że skrzypce to potrafią grać tak strasznie, strasznie szybko. Wiemy już, że fortepian często pełni rolę takiego wypełniacza, który jest też pewnego rodzaju podstawą dla pozostałych instrumentów. A jaką funkcję ma wiolonczela?
Myślę, że może być takim podobnym elementem jak na przykład partia fortepianu. My też możemy akompaniować i towarzyszyć tym szybkim, ciekawszym melodiom poprzez granie na przykład długich dźwięków.
Czyli można powiedzieć, że wiolonczela jest takim fundamentem. Że w spotkaniu Melomana słuchamy dużo muzyki, to poprosiłam Konrada, żeby tym razem to on przygotował nam playlistę. Także zaraz posłuchamy najpiękniejszych i ulubionych przez Konrada utworów wiolonczelowych. Pierwszym z nich będzie przepiękny utwór o tytule Łabędź Camille'a Saint-Saënsa. Kolejnym utworem będzie sonata wiolonczelowa Edwarda Griega w wykonaniu samego Konrada. Posłuchajmy. Bardzo Wam dziękujemy za obecność w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się wielu istotnych i ciekawych rzeczy o wiolonczeli. Także w tym miejscu chciałabym bardzo podziękować Konradowi za to, że przybył do naszego odcinka dzisiaj i chciał w nim uczestniczyć, że znalazł na to czas. Także wielkie brawa i podziękowania.
Bardzo dziękuję, to była dla mnie wielka przyjemność.
A Was zapraszam już w tym momencie na następny odcinek. Do zobaczenia!